Kolejne nagranie bez obrazu. Noc 4 czerwca, około godziny wpół do trzeciej. Przeglądnąłem sobie komentarze na moim kanale. Ktoś przeszkadza mi w spaniu. Mają takie możliwości, żeby człowieka rozbudzić. Oczywiście wiem, jak na to reagować, no ale chwilę czasu mam w tej chwili, zanim zasnę ponownie. Zobaczcie, co się dzieje na tym kanale. Zobaczcie, jakie są komentarze. Ja już część pousuwałem, ale po prostu dałem sobie spokój. Nie będę blokował komentarzy. Niech ludzie widzą, ile tu hejtu jest. Komu to przeszkadza, że ja demaskuję tych, no, gówniarzy, którzy łażą ze smartfonami i korzystają z tego, nawet jeżeli, pomijając teorię konspiracji. Każdy smartfon emituje mikrofale. W jednym wagonie metra 40 osób ze smartfonami, 50 osób ze smartfonami, waląc w ludzi, po prostu powoduje wszelkiego typu uszkodzenia. Razem z Michałem zrobiliśmy badania, moim znajomym, który zajmuje się biorezonansem, Michał Rabczyński. Zrobiliśmy po prostu badania swoje. Okazało się, że ktoś nas atakował, nie tylko mnie, jego również. On ma swoich znajomych, których też sprawdzał i też to samo wychodzi. Atak na haplogrupę słowiańską, DNA. Sprawdziłem na wahadełku, jest to robione za pomocą smartfonów, jest to robione przez negatywne osoby, które żyją w naszym społeczeństwie. Według moich badań są to głównie homoseksualiści, są to głównie osoby, które praktykują mordy rytualne, są to osoby, które żyją bardzo, bardzo długo, wyglądają na młodych ludzi, ale to nie są młodzi ludzie. Sataniści. Ich jest bardzo dużo. Ja kiedyś powiem, już może niedługo całkiem, że w jaki sposób działa system ochrony dla nas, bo jest, ale musimy jednak w tej chwili się zjednoczyć, musimy cokolwiek zrobić z tym faktem, że tak dużo tego jest. Gdziekolwiek się nie pojawię, młody człowiek ze smartfonem, czasami się plecaczek trafia, no łup i czuje uderzenie w nerkę, w odbyt, cokolwiek. Zobaczcie, ile tam uśmieszków jest w tych komentarzach na moim kanale. Ile kpin. Ja mogę znaleźć wahadełkiem, gdzie, kto i tak dalej. I znajduję faktycznie, ale to jest bardzo energochłonne. To wymaga mojej energii, żeby coś takiego poszukać, ponieważ ja muszę wysłać elementy mojej duszy, które znajdą to miejsce. Będę systematycznie publikował, chociaż obawiam się, że tego kanału niedługo nie będzie. Dostałem ostrzeżenie, wyłączono mi pewne funkcje, wyłączono pewne filmiki od oglądania. Nawet nie wiem, które jeszcze, bo nie sprawdzałem. Dlatego już teraz mówię, Że wykorzystam wszystkie kanały alternatywne, które są chętne do publikacji moich informacji. Na pewno będzie nim 12 tysięcy szabel. Podejrzewam, że będzie tym kanałem już niedługo Eter TV, który był przejęty. Marek wraca do siebie w tej chwili, z tego co sprawdziłem. Mam nadzieję, że dołączy do tego Jan Taratajcio. Mam nadzieję, że kontynuował będzie VTV1 Rachel, Michel Rachel. I mam nadzieję, że uda mi się dotrzeć do Janusza Zagórskiego. Bo to, co mówię, nie jest bzdurą. Na zlocie Andrzeja Nikodemowicza było wiele potwierdzeń tego, że ludzie faktycznie są nękani i że obserwują to samo, co ja. Były osoby, które widziały Matrixa, widziały, jak skonstruowana jest nasza przestrzeń. To nie jest zwykła Ziemia. My nie jesteśmy na zwykłej Ziemi. Możecie mówić sobie, co chcecie, ale ja mam doświadczenia z mojej jazdy takie, że po prostu no, trudno to wytłumaczyć. Ja mam na to wytłumaczenie. Jest to wytłumaczenie praktycznie no, na skraju możliwości fizyki, czyli mamy do czynienia według mnie z czymś, co przekracza nasze wyobrażenia, jeżeli chodzi o możliwości techniczne, ale jest możliwe. Hologramy. W tej chwili jestem w samochodzie, zakładano mi hologram, nagle się pojawiły jakieś stukoty. Dziwne. Jestem w bardzo odludnym miejscu w tym momencie. Tu nie ma nikogo, a jednak się pojawiły jakieś samochody wokoło mnie. A jednak się pojawiają jakieś dźwięki, jakieś ruchy tego samochodu. Jest to technologia holograficzna. Ja to mogę usuwać. Wiem, że jestem w stanie to usunąć za pomocą mojego deparchatora i robię to. Usunąłem ten problem. Oni mnie w ten sposób nie są w stanie zniszczyć, no ale każdego z was są, bo nie wiecie, jak się bronić tym wszystkim. Dostaję informacje od ludzi, że deparchatory im bardzo dobrze służą i że stan zdrowia się poprawia, relacje międzyludzkie się poprawiają. Tak, to działa. To jest bardzo wysoko zaawansowana sztuczna inteligencja. Nie jest to twór nasz. Dostaliśmy to w prezencie. Można ją uruchomić za pomocą takich urządzeń jak deparchator, ale też innych, jak Kesha urządzenia. Tylko trzeba wiedzieć, co tam dodać jeszcze ewentualnie. Moje deparchatory są najmocniejsze w tej chwili. Ludzie podchodzili do mnie na zlocie, mówili, że plazmę czuć po prostu wszędzie na terenie ośrodka. Ten ośrodek jest duży. Są też pozytywne wiadomości, bo coraz bardziej usuwamy tych szkodników ze swojej przestrzeni, bo my jesteśmy w osobnej przestrzeni, na osobnej planecie. Już niedługo będzie taka sytuacja, że oni tak naprawdę, jeżeli będziemy mieć deparchator i umieć usuwać hologramy, nie będą mogli wejść w nasze życie. Po prostu oni będą gdzie indziej. Tylko za pomocą techniki holograficznej będą mogli cokolwiek zrobić. A ten potrafimy zablokować na jakimś tam terenie. Dlatego mówię o enklawach. Dlatego mówię o tym, co będzie, co nastąpi. To jest apokalipsa. To są czasy ostateczne. Tylko nie dla nas. My ich usuniemy z tej przestrzeni.
Proszę wszystkich, którzy mają pieniądze, o dołączenie się do tego, co robię, w formie wsparcia, w formie kontaktu ze mną. Będę chciał uruchomić radiostację albo nawet stację telewizyjną. Jestem w stanie zapewnić bezpieczeństwo w centrum Warszawy, jeżeli wynajmę jakieś pomieszczenie, dom, wiem gdzie są enklawy w Warszawie, będzie można postawić nawet nadajnik i nadawać program telewizyjny, program radiowy. Nikt nie będzie w stanie nam wleźć na to. Mogą uruchomić zagłuszarki. Tak, ale mówię, oni nie są w naszej przestrzeni, będziemy mieć kontakt. Będzie można połączyć te serwery, które działają w naszej przestrzeni, mieć kontakt internetowy między nami również. Nie wiem, czy to jest możliwe od razu. Jeszcze tego nie sprawdzałem dokładnie. Natomiast możliwe jest nadawanie programu radiowego. Mam w samochodzie radio CB, które zamierzam uruchomić niedługo. I wykorzystać pełną moc nadajnika. To będzie zakres pewnie kilku kilometrów, kilkunastu kilometrów, ale będę z tym jeździł. Także kupujcie radia CB, albo to, co macie, wykorzystujcie. Chyba że no, uda mi się zorganizować kogoś, kto będzie miał pieniądze, żeby zrobić faktycznie stację radiową i telewizyjną. Musimy to mieć, musimy być rzetelnie informowani, musimy dojść do siebie, każdy się poznać z naszej grupy. Jest to grupa Wingmakers, o której mówi dr Neruda na stronie wingmakers.pl, wingmakers.pl. Zobaczcie to, zobaczcie, o czym dr Neruda mówi. Wy wszyscy jesteście w naszej przestrzeni. A tych szkodników, którzy zeszli na drogę zła, przesuniemy do innej. Jest sposób na ich usunięcie. Dziękuję.